Gotów? Gotów? Cofnij się troszkę. Walka!
I lecimy.
Go, środek klatki twój.
Tak. Zaczynaj lewym, lewym, lewym. Tak. Tak, pięknie. Pięknie.
Tylna noga stoi, tylna noga.
Tak jest. Lewa chodzi, lewa chodzi cały czas.
Bo ta łyda chodziła. Też oddaj łydę. Łyda. Tak. Widzisz, że dziela go na łydę. Nie zaklaszcz tym razem.
Tak. Tak, pięknie. Poczekaj na kopnięcie i prawy wjeżdża.
Czekaj, czekaj i zakrok prawy, czekaj, zakrok prawy, żeby ci szedł.
Tak. Strasz go, strasz go. Tak, straszam, cały czas.
Jest cały czas ściema, cały czas ściema jest.
Tak.
Dobre.
Tak, pięknie.
Oddaj łydę.
I taki luźny low kick ma otoczyć. Tak, pięknie.
Oddaj łydę.
Prawie weszło, jeszcze raz. Tak. Nic nie ma, nic nie ma.
Tak.
Oddaj to samo.
Tak jest.
Bo zaraz na głowę pójdzie.
Łódka, oczko, oczko.
Tak, pięknie.
Oczko.
Tak. Spokojnie, luźno, tak.
Jak zmieniasz to Peter Jan, tak jest.
I teraz, jak zmienia pozycję, to prawy sierpowy.
Jak zmieniasz Peter Jan jest. Jak zmieniasz, to jest Peter Jan.
Teraz, jest, jest twój, jest twój, tak! Opuść nogi, opuść nogi, do bocznej, do bocznej!
Jest!
Daj kolano!
Kolano. W jego stronę, w jego stronę bij.
Tak, tak!
Nie, nie plecami do niego, tak jest.
Jest twój, jest twój, tak! I spokojnie, kontrola i do dosiadu.
Ręka przed ramię idzie na szczękę, jest crossface, tak.
Kontrola i do dosiadu.
I skręć się do niego, nie daj mu do siadu.
Pomału, pomalutku, kroczek po kroczku do dosiadu.
Nie trzymaj bez sensu, włóż to lewe kolano na jego biodro.
Kroczek po kroczku do dosiadu, na spokojnie.
Włóż lewe kolano, skręć się, zrób sobie miejsce prawą, zrób sobie miejsce lewą ręką.
Na spokojnie. Zrób sobie miejsce i albo trójkąt rękami, albo przechodzisz do dosiadu.
Miejsce sobie zrób i włóż to kolano.
Uważaj, będzie toczył. Tak, jest pięknie, masz i teraz już jest twój.
Skręć się do boku i weź połówkę.
Jest, duszenie, masz, masz trójkąt, masz trójkąt, już. Głowa do maty, głowa do maty.
Skręć się w prawą stronę, nie daj, nie daj mu tego trójkąta rękoma.
Głowa do maty. Jest twój. Przejdź do bocznej, przejdź do bocznej, przejdź do bocznej, przejdź do bocznej.
Nie daj mu trójkąta rękoma, skręć się w prawą stronę.
A jak nie idzie, to, to na korpus go ładuj, ładuj go na korpus, jak nie idzie.
Nie ma tam trójkąta rękoma, skręć się w prawą stronę. Tak. I łap połówkę, i złap tą połówkę, jak się kręcisz.
Tak, tak, pięknie.
Weź prawą nogą połówkę, po macie prawa noga, kolano po macie, pod jego nogą.
Tak, duś go, męcz go, męcz go, męcz go.
Pod jego nogą idzie prawe kolano.
Męcz go cały czas, tak.
Prawa noga idzie po macie.
Nie, łap siatki.
Prawa noga po macie, łapiesz połówkę.
Dobra, Olek, Olek, zacznij bić, skończ go ciosami, ciosami go skończ. Bij, tak, jest twój. Za plecy, wpinaj się, za plecy.
Góra, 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 góra.
Dobra, jest już twoje, jest już twoje.
Tak, dobry. Centrum klatki teraz, centrum klatki, Wiktor.
Tak, pięknie, weszło, tak jest.
Oddaj łydę, oddaj łydę. Oddaj łydę.
Dalej. Tak, pięknie, ale wyłapał, ale wyłapał.
Dobrze! Oddaj łydę.
Jedziesz dalej. Tak, pięknie, gubi się, gubi.
Nic nie jest, oddaj łydę. Nie za darmo, nie za darmo.
Tak. Pięknie. Gubi się, gubi, dawaj, dawaj. Tak, jest twój, czytasz go, czytasz go.
Lowki mamy tylko, lowki mamy tylko.
Low, low, low. Tak, na górę też, tak, pięknie.
Tak. Ręce są. Dobrze. Ręce są, Wiktor.
Na górę też, pamiętaj.
Szukaj obalenia.
No i, i wynosi. Dobra, nic nie ma.
Obrót, obrót na siatce.
Tak.
Odpór. Rozerwij klincz, rozerwij klincz.
Rozerwij, uderz, uderz, uderz.
Nie plecami do niego, rozerwij klincz.
Tak, tak, pięknie.
Idź po nogi. Daj.
Super. Klasa.
Ładnie, ładnie.
Bardzo ładnie. Bardzo dobrze. To co robisz? To co robisz? Cały czas trzymasz za dystans. Czytasz walkę, czy, czytasz całą walkę. To co robisz, to obloły, dużo prostych i schody, te siedem schodów. Tak. Uważaj tylko na łydkę, nie? Bo on czasami na tą łydkę poluje, nie? A jak będzie chciał na łydkę, od razu prawy.
Proszę na luźniutkie uderzenie klamrą do siatki.
Jeszcze raz.
Ceny.
Gotów? Cofnął się. Walk!
I lewa chodzi, cały czas lewa chodzi.
Daj.
Tak, o to chodzi, właśnie tak, właśnie tak.
To ty miej nodze stoję. Tak. Oczko, oczko, oczko.
Tak, pięknie, czuję, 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 czuję.
Oczko. Tak, siema.
Boksersko. Tak, zjeba, tak, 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 tak.
Tak, głowa do środka.
Noga do tyłu, tak, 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 dobrze, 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 pięknie, pięknie.
Klamra. Odpuść, puść, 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 odpuść.
Tak jest, obracaj, obracaj.
Nie daj się obrócić na siatce, nie daj się obrócić na siatce.
Tak, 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 na środek, dobrze.
Rozerwij klincz.
Tak, i lecisz swoje.
Rozrywaj ciosami, Wiktor, rozrywaj ciosami, Wiktor.
Boksersko, boksersko, dawaj. Tak.
To samo masz lewy overhand. Lewy prosty, prawy overhand.
Uważaj na prawy cel.
Lewy prosty.
Low.
Łyda.
Haj, haj, haj.
Będzie bliżej.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Szeroko nogi, szeroko.
Tak, idź, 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 klamra, tak.
Wstawaj, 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 wstawaj po siatce, wstawaj po siatce. Tak, szeroko nogi, szeroko nogi.
Stań z kolana.
Obracaj, obracaj.
Tak, tak jest, jest posadka.
Wstawaj, jeszcze raz, wstajesz, jeszcze raz wstajesz.
Ściągnij te nogi.
Wstajesz po siatce.
Tak, złap te nogi sobie.
Podeprzyj się ręką i wstajesz. Tak, tak i wstajesz, wstajesz.
Body lock masz, idź, idź.
Tak, tak, wstawaj, tak, tak, tak.
Tak. Łap sobie klamrę.
Złap jego rękę, tak i wstawaj, wstawaj teraz, wysuwaj się. Wysuwaj się spod niego.
Tak, jest klamra na nogach.
Wysuwaj się, tak, etapami, kroczkami, kroczkami.
Tak jest.
Jak wąż się wywijaj, jak wąż, dawaj, dawaj, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Cały czas.
Ściskasz siatę, tak jest.
On tylko trzyma, nic nie robi, dawaj, wstawaj, wstawaj. Tak, pięknie, dobrze, dobrze.
Plecy masz, plecy masz, plecy masz.
Nie daj za plecy, tak. I obracaj go, albo kolano.
Łap go, łap jedną nogę, łap jedną nogę.
Tak, tak, pięknie, jest twój, jest twój.
Dobrze, pięknie! Obróć go! Nie daj się obrócić na siatce.
Do klamry, złap go w klamrę. Postaraj się go w klamrę złapać, tak. Obróć go, obróć go.
Nie łap siatki.
Kolano, tak, pięknie.
Super!
Teraz ty, tak, pięknie.
Kolano masz? Tak.
Tak.
Tak!
Super!
Jest twój, jest twój!
Masz dwa, dobra.
Kolanko! Dobra, tak!
Rozerwij ciosy, rozerwij ciosa.
Pięknie! Dostał, dostał, tak! Za plecy, za plecy!
Idź, idź, idź do boku, idź do boku, idź do boku.
Chodź rękę za plecy! Tak! Tak! Wpinaj się, wpinaj się! Uważaj! Dosiad, dosiad, dosiad!
Nie ma, nie ma, nie ma, łap, łap, łapówkę, łapówkę, łapówkę.
Boczna, boczna, do bocznej! Tak! Do dosiadu! Za plecy, za plecy się wpinaj!
Nie łap, nie dawaj pleców, nie dawaj pleców.
Za plecy się wpinaj!
W drugą stronę.
Tak jest! Wepnij się nogami, nogami, tak!
Łapówkę, łapówkę, łapówkę.
Tak, bij, bij go! Bij go! Kończysz go, kończysz! Kończysz go!
Rozerwij, rozerwij tą rękę. Puść tą głowę, puść tą głowę.
Bij, tak! Prawa ręka chodzi, tak!
Puść tą głowę, Wytnij biodra, wytnij biodra, biodra, biodra do góry, biodra do góry.
Prawa ręka chodzi cały czas! Jedną trzymasz, drugą bijesz! Jedną trzymasz, drugą bijesz, tak! Kończysz go! Jest! Jest! Pięknie! Au!
Ojda.
Uff. Dobrze, jak kasy Zajmij się.
Kurde, ładnie.
Kask się spada.
Podejdź do lodu. Podejdź. Podejdź.
Dzięki wielkie. Zapraszam panowie do werdyktu. Przez nokaut techniczny wygrywa zawodnik z narożnika czerwonego.
Sporty walki Pleszew.
Dzięki. Zapraszam po medal.